Ja to tam N P K już nie stosuję, tak naprawdę pod korzeń ani nic. Przerzuciłem się właśnie na odpowiednią uprawę i trochę biologii odpowiedniej, bo to też jest teraz tyle się porobiło preparatów, że nie wiadomo co korzystać. Ale tak, podam na przykładzie trzydzieści ton y, obornika, do tego trzysta N P K. No i sprawdzamy, no bo już zaczyna ruszać wegetacja, czy ruszać z azotem, czy jeszcze nie. Poziom odżywienia azotem u mnie siedemset pięćdziesiąt, u niego sześćset pięćdziesiąt. O co chodzi? O co chodzi? Panie Bronisławie?
Tak jest. I chcę powiedzieć tak, to dokończę ten wątek. I jest piękny produkt, bez nazwy powiem tylko, ile mamy czyli? Jest produkt i w nich jest jedenaście bakterii włożonych. I gdyby wiedział rolnik, bo rolnik wszystko widzi, że środowisko dla bakterii poszczególnych ma swoje przywary, jakby powiedzieć. I nie będzie robił tam, gdzie jest źle, bo nikt za darmo nie pracuje, a tym bardziej przyroda. To jest wszędzie tak na tym świecie. I teraz tak, biokontrola nie zapewni wszystkich rozwiązań, to raczej rolnictwo musi stać się bardziej innowacyjne. I młodzi tu są, powinni się uczyć. Ten człowiek zaczął się uczyć kiedy? Niedawno. Claude Menet-Hervis, Instytut de Loval Summers, Francuz. Aby zagwarantować sukces, rolnicy potrzebują eksperymentowania. No oczywiście, rzuci w kąt, temat zamknięty. Informacji. I co z tego? I szkoleń. I kto to robi? No może i robią niektórzy. Jak z tego co wynika, to jest problem, bo te traktory chodzą daleko. W komentarzach na YouTubie, bo nie mam ochoty odpisywać. Nie ma sensu. Musisz się uczyć. Nie ma liczb granicznych. A co to jest? A co to jest? Wszystko jest. Tylko chciałbyś mieć podane? Tak się nie zrobi. Musisz je znać. Pan profesor, jeszcze muszę, bo to dobry profesor był, Schneider, pokazuje, jak roślina potrafi, dawno temu, stare lata, pokazuje, jak roślina potrafi sobie dać radę z, w ogóle no, z patogenami, jeżeli jest odżywiona, a jest? Nie, ponieważ soki pokazują wyraźnie, że nie masz poukładane. Mało tego, jeżeli weźmiesz tu glebę i nie masz tego, co powinno być, to jest źle. I to jest przykład, że jest bardzo mała pojemność molowa, a się okazuje, że to rośnie, bo jest poukładane. No i ja bym, panie Adamie, tam co, nie będę tu ruszał dużo.
Tak. A więc podsumując, sumując nasze myśli dotyczące cięcia kosztów, ta technologia i ekonomia upraw jest w cudzysłowie banalnie prosta.
Tak.
Nie jest skomplikowana.
Wykonanie badań glebowych w postaci rozszerzonych, które to robią stacje chemiczno-rolnicze w naszym kraju, opłacają się. Jedna próbka, jedna próbka kosztuje podstawowa metodą Melicha osiem złotych siedemdziesiąt groszy, a Egnera piętnaście sześćdziesiąt.
Państwowe.
Z kolei rozszerzona jedna próba zbiorcza kosztuje dwieście osiemdziesiąt Egnera, a Melicha sto osiemdziesiąt. Stać każdego rolnika, który ma jeden hektar, żeby zrobić taką próbę. Cieszymy się, że Instytut Wsparcia Rozwoju Rolnictwa podwyższył poprzeczkę dla pożytku każdego rolnika.
Przepraszam. Tak?
Metoda daj, daj, będzie dobrze prowadzi do ruiny, ruiny ekonomicznej gospodarstwa.
Biedy.
I czy to będzie ochrona chemiczna, czy biologiczna, metoda daj, daj jest ślepą uliczką. A więc badania rozszerzone oraz poukładanie składników i metoda analizy soków komórkowych roślin jest najprostszą, najtańszą metodą na poprawę ekonomii gospodarstwa oraz biologizacji gospodarstwa. Czy ona się będzie nazywała zrównoważona, czy regeneracyjna, czy jakkolwiek jeszcze inaczej, wraca życie do gleby. I wtedy próchnica jest życiem.